Letnie czytanie. Władysław Kopaliński, Kot w worku, czyli z dziejów powiedzeń i nazw. Stonoga. Sądząc z nazwy, stonoga powinna mieć sto nóg. I miałaby ich na pewno tyle, gdyby nasze nazwy zwierząt odznaczały się większą konsekwencją i dokładnością. Ale wiemy przecież, że wieloryby nie są rybami, tylko ssakami, że świnka morska nie jest ani świnką, ani morską, ale lądowym gryzoniem, że liliowce to nie kwiaty, a morskie szkarłupnie. Wiemy też, że kuski, słoniki orzechowe, wołki zbożowe i jelonki to nie małe kozy, słonie, wołki i woły i jelenie, ale różne gatunki chrząszczów. A wreszcie sówki i pawiki to niekoniecznie małe ptaki, ale motyle. Jasne więc, że stonoga nie ma stu nóg. Ma ich przeważnie tylko dwadzieścia cztery albo nawet dwadzieścia, zależnie od gatunku. A paryczniki, zwane z grecka chilopoda, czyli tysiąc nogi, jest to rząd stawonogów z wielkiej gromady wijów. Miewają one, zależnie od podgromad i gatunków, od trzydziestu do trzystu sześćdziesięciu odnóży, ale przecież nie aż tysiąc. Ten brak precyzji w naszym sposobie określania gatunków zwierząt składa, skłania niejednego poważnie myślącego naukowca do nazywania każdej żyjącej istoty jej łacińską nazwą naukową. Może on z całą surowością wskazać, że gdy kto mówi o bażancie, może mieć na myśli równie dobrze bażanta łownego, jak przepiórkę, kuropatwę, perliczkę afrykańską czy indyka amerykańskiego. Natomiast takie określenia jak Phasianus colchicus, Coturnix coturnix, Perdix perdix lub Otis tarda nie nie zostawiają pola do nieporozumień, choć rzecz prosta, nie dla wszystkich są jednakowo zrozumiałe. Wiemy lub domyślamy się, jak ograbionym może się czuć więzień oznaczony jedynie numerem. W podobny sposób zwierzę, nasz krewniak, współuczestnik przygody życia na swój własny, indywidualny sposób, jest zdegradowane i wynaturzone przez nałożone mu jak obroża sztuczne grecko-łacińskie przezwisko. Jedną z najcudowniejszych rzeczy w zwierzęciu jest właśnie jego zwierzęcość, której niemało jest przecież w określeniach dzik czy jeleń, a całkiem nic w określeniach sus scrofa i cervus elaphus, którym brak także jakby odrobiny powietrza pachnącego sosną, wilgotną ziemią, poszyciem leśnym, wiatrem i deszczem, powietrza, na którym przebywają owe zwierzęta. Tak przynajmniej sądzą ludzie lubiący włóczyć się po lasach, łąkach i polach.
Istnieją niewątpliwie poważne powody, aby stosować nazwy naukowe we właściwym czasie i odpowiednich okolicznościach, podobnie jak i lekarz może mieć swoje racje, kiedy uważa za potrzebne nazwać zwykłą sól kuchenną chlorkiem sodu. Ale nasze amatorskie kontakty z przyrodą źle znoszą taką oficjalność. Pragniemy wiedzieć różne rzeczy o zwierzętach jeszcze zanim wyjdziemy latem na łąkę, bez książki przewodnika do oznaczania gatunków, i spotkamy sarnę lub zająca albo czaplę, bo pozwala nam to czuć, nam to na przeżycie pewnych dość trudnych do określenia uczuć i myśli, czy prościej, pewnych stanów, bez których czu-, czulibyśmy się ubożsi. Czy stonoga ma sto nóg? Nie. Ale czy ona wygląda, jakby miała sto nóg? Czy ta mała zwierzęca osoba sprawia właśnie takie ogólne wrażenie? Czy nazwa stonoga odzwierciedla jej indywidualność? Ależ oczywiście, to też stonoga jest dobrą nazwą. Podobnie, chociaż kwiczoł, ściśle mówiąc, nie kwiczy, ale przecież wydaje głos znacznie bardziej do kwiczenia podobny, niż mogłaby to sugerować nazwa Turdus pilaris.